Siemanko, w tym nowym roku już. Po świętach i po Sylwestrze. A my zaczynamy nowy rok na grubo. Zobaczcie, co wjechało. Właśnie od firmy Max Dywanik. Taki piękny dywanik do naszego URWISA. Wzór plaster miodu. Ponieważ tutaj z przodu jest też plaster miodu od Szymona. No i dlatego to tak tutaj się zgrało. Było właśnie zapytanie, czy ma być plaster miodu, czy rąby, tak jak poprzednio. Zanim odpowiedziałem, to już tutaj zdecydowali, że zrobią plaster miodu i bardzo dobrze. Kolorek pod traktorek. Zgrywa się elegancko. No i teraz już jest to wypełnienie naszego URWISA. Chciałoby się powiedzieć, że koniec projektu, ale no raczej tego projektu to tak szybko albo pewnie w ogóle nie zakończymy. Jak to z projektami bywa, ciągle będzie coś do dołożenia, do poprawienia, do przerobienia. No ale na sam początek, tak jak mówiłem, ta kosiarka tutaj pod spód kosisko. To najbardziej chciałbym zrobić, dołożyć. Pług śnieżny pewnie też w przyszłości, ale to jest tutaj na razie odległy plan. Najbardziej to to kosisko, bo wtedy by był taki praktyczniejszy bardziej. No tu jeszcze do na przykład kołpaczki, jak w Iwanie. Mam tutaj od Michała, pozdrawiam serdecznie, dwa kołpaki, ale trzeba je doprowadzić do stanu takiego, że tak powiem, świecącego. Coś takiego, no to jest z nierdzewki wypolerowane. Takie kołpaki z nierdzewki wykonanie, to też by nie było pewnie tanie. Tym bardziej, żebym chciał tylko dwa. No są różne kołpaki na sprzedaż, ale też nie są idealne. Po co kupować kolejne, skoro tu mam? One są ładne. Niepogięte jakieś tam. Tyle, że wiadomo, no już ząb czasu Na nie wlazł, korozja i, i te inne sprawy. Są pomalowane. A gdyby je wypiaskował i galwanizację na nie położył, taki, taki ładny ocynk, może to by było robiłoby robotę, co? Trochę inaczej by to koło się prezentowało. A tutaj te kapselki bym kupił nowe, też w ocynku. Założył, no i tak by się zgrywało to wtedy. No ale to na spokojnie. Tak sobie tutaj powoli będziemy działać. Jeszcze raz pozdrawiam firmę Max Dywanik. Piękny, piękna podłoga teraz jest tutaj w Urwisie. Tego brakowało. No, kabacik oczywiście robi również robotę. A ja trochę podziałałem sobie tutaj obok. Skuwanie tynku. Tutaj zacząłem, tam troszkę. Tutaj do góry trzeba wejść. No i tutaj o, jedna ściana, jak i druga jest <clears throat> opanowana. Teraz już można kłaść tu tynk właściwy, taki jak ma być. A sufity no to będą docieplone. Nie wiem, czy podwieszone, czy co. Stelaże porobione, jeszcze nie wiem. Na początek to tynk i posadzki, a sufitami będziemy się później martwić, ale też trzeba poskuwać, bo jak widzicie odchodzi. Nie trzymie się to dobrze, więc trzeba to zerwać. No tu najwięcej będzie właśnie z tą górą zachodu. Perkoza wypoczywa. I Iwan z Urwisem również mają wolne. I tyle. <clears throat> Nie będę tutaj wiele przedłużał. Zapraszam do zakupu emblematów, dywaników, opon. Wszystko nasze polskie. Także nie zastanawiajcie się, tylko kupujcie. I życzę Wam wszystkiego dobrego na ten nowy rok. Żeby się tam pospełniały wszystkie marzenia, wszystkie projekty, remonty, zakupy. My tutaj będziemy troszkę działać przy Urwisie. Na pewno filmy będą, jak będzie powstawała kosiarka.
No i tam w warsztacie, w końcu ten warsztat yy, trzeba stworzyć, aby to tam można było działać. Trzymajcie się. Do następnego. Na razie. Cześć.